22 września w skansenie bojowym I Armii Wojska Polskiego w Mniszewie gościła ekipa filmowa Telewizji Polskiej.
Kręcimy trailer serialu o żołnierzach wyklętych, który Telewizja Polska skieruje do produkcji w przyszłym roku. To na razie jest zapowiedź tego, co zobaczymy. Gramy już z tymi aktorami docelowymi, którzy będą występowali w tej produkcji. To będzie m.in. Antoni Pawlicki, Michalina Olszańska, Marcin Czarnik. W tej chwili kręcimy tutaj sceny bitwy, sceny kaskaderskie. To jest scena, kiedy polscy partyzanci, Armia Krajowa pomaga Armii Czerwonej pokonać Niemców, więc mamy tutaj to umowne wkroczenie Sowietów na terytorium Rzeczpospolitej i właśnie pomoc udzieloną przez Polaków. To jest trailer fabularny, więc opowiadamy taką krótką historię, która jest w zasadzie przed akcją właściwego serialu, właściwej akcji. No i mamy tutaj też zdradę Sowietów, czyli aresztowanie, rozbrojenie polskiego oddziału i uwięzienie dowódcy, którego gra właśnie Antoni Pawlicki. Tak jak zapowiedział prezes Jacek Kurski 1 marca tego roku w Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, Telewizja Polska wyprodukuje taki serial fabularny o fikcyjnym oddziale, ale sumującym jakby losy wielu dowódców partyzantki antykomunistycznej po II wojnie światowej, postaci takich jak Józef Kuraś, jak Zapora, jak Radziwonik czy jak major Łupaszka.
Na jakość trailera duży wpływ ma również czysto techniczna strona przygotowań do kręcenia zdjęć.
Sporo się dzieje, pirotechnika, strzelająca broń. Mamy też bardzo dobrą kamerę, to jest Arri Alexa, to jest kamera filmowa, więc robimy to dosyć nietypowo na sprzęcie filmowym. No a będzie to serial telewizyjny. Można powiedzieć, że to jest element developmentu tego serialu, czyli komunikujemy jako Telewizja Polska, że coś takiego robimy. Reżyserem tego trailera jest Grzegorz Pacek, zdjęcia robi Bogumił Godfrejów. No to jest ekipa mocna. Bogumił to jest najlepsza kamera z ręki w Polsce. Robi rzeczywiście fantastyczne zdjęcia, wykorzystuje maksimum możliwości tego sprzętu, który ma, czyli tej kamery Alexa, o której mówiłem. No i efekt jest naprawdę super. Znaczy to, co widać już tutaj w podglądzie zdjęciowym, no to naprawdę robi wrażenie. Jeszcze postprodukcja, korekcja barwna. Myślę, że szeregowiec Ryan to pikuś.
Jan Pawlicki zwrócił uwagę na specyfikę terenu w skansenie bojowym I Armii Wojska Polskiego w Mniszewie. Jak się dowiedzieliśmy, niewykluczone, że tereny powiatu kozienickiego staną się również planem zdjęciowym docelowej produkcji, do której zdjęcia ruszą wiosną 2017 roku.
Tutaj jest właśnie bardzo atrakcyjna lokalizacja scenograficznie, można powiedzieć. Mamy tutaj Gotowe transzeje, okopy, więc można było przygotować stanowiska strzeleckie niemieckie, które mogą zdobywać Rosjanie, którym pomagają właśnie Polacy i tą scenę właśnie tutaj kręcimy. Będziemy też kręcić scenę przy skorupie czołgu T-34, gdzie będziemy mieli właśnie to aresztowanie, rozbrojenie Polaków przez Sowietów po tej zwycięskiej bitwie z Niemcami. Tutaj są bardzo atrakcyjne plenery. Mieliśmy dzisiaj o świcie zdjęcia na bagnach, bardzo piękne miejsce, z jakieś 6 km stąd, więc właściwie jest tutaj w czym wybierać i bliskość Warszawy też powoduje, że ta produkcja tutaj mogłaby być częściowo, tak myślę, częściowo zrealizowana, natomiast no, jeszcze tego nie przesądzam, szukamy cały czas atrakcyjnych lokacji do tej produkcji.
Kiedy jednak trailer będzie gotowy? O tym również opowiedział nam Jan Pawlicki.
Mam nadzieję, że ten trailer będzie można zobaczyć już 30 września. Tak planujemy wstępnie, ale to się może opóźnić ze względu na to, że no, jesteśmy teraz w zdjęciach. Jeszcze musimy zrobić postprodukcję, uzupełnić efekty specjalne, więc ta praca może chwilę potrwać. No i z tego względu właśnie postprodukcja może się przedłużyć. Liczymy na to, że trailer zostanie pokazany w pierwszej połowie października, czy na pewno przed 15 października. Chcieliśmy zdążyć na festiwal NNW, to jest festiwal Niezłomni, Niepokorni, Wyklęci w Gdyni. To jest festiwal filmów dokumentalnych i fabularnych poświęconych tematyce właśnie żołnierzy wyklętych, podziemia antykomunistycznego w Polsce. I tam chcieliśmy ten trailer pokazać. Jeśli nie zdążymy, to pokażemy making of, pokażemy jakieś fragmenty sceny z tego trailera, ale no, zmontowany trailer będzie pokazany na antenach TVP nieco później. To jest plan B, także no, mówię tak asekurując się trochę, jakbyśmy się nie wyrobili.
Na planie zdjęciowym, oprócz aktorów grających główne role, zobaczyć możemy również liczne grono rekonstruktorów, m.in. z Grupy Rekonstrukcji Historycznej Grenadiere, Grupy Rekonstrukcyjno-Filmowej Bemowo czy Federacji Rekonstrukcyjnej.
Próba! Akcja!